Jacek Cholewiński, witam Państwa w naszym codziennym podsumowaniu najważniejszych rynkowych wydarzeń w Polsce i nie tylko w Polsce. Czyżby powiało optymizmem? Listopad na giełdzie papierów wartościowych rozpoczyna się na zielono. Po spadkach odbijają banki. WIG banki rośnie dziś o półtora procent. Czy to efekt powrotu międzynarodowego kapitału na G P W? O to za chwilę zapytam naszych ekspertów. Ciekawy jestem, czy słyszeli Państwo o takich spółkach Trakcja, Toya i Digital Network, bo rosną dziś przy całkiem sporych obrotach. A my sobie patrzymy tradycyjnie o tej porze na giełdę papierów wartościowych, na to, jak zamykają się indeksy, a indeksy zamykają się zdecydowanie na zielono. Najlepiej radzi sobie WIG dwadzieścia i ja od razu naszym szanownym gościom, którymi dzisiaj są wyczekiwani przez Państwa, z tego co widzę na naszym top czacie YouTube'owym, Sobiesław Kozłowski, dyrektor Departamentu Analiz i Doradztwa Noble Securities i Sebastian Buczek, prezes Quercus T F I. Panowie,
Dzień dobry.
dzień dobry. Panie prezesie, pan pierwszy, proszę o komentarz do tego, co widzimy. Może niekoniecznie do WIG dwadzieścia, po, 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 pokażmy jeszcze widzom przez chwilę te główne indeksy G P W, bo zawsze zaczynamy od kilku żołnierskich zdań o tym, dlaczego tak.
No tak, mamy udany początek sesji, czy początek nowego tygodnia na warszawskiej giełdzie. Jesteśmy na plusie na wszystkich indeksach. Pozytywna informacja. WIG w pobliżu stu dwunastu tysięcy punktów, a więc w pobliżu rekordu wszechczasów, plus czterdzieści procent od początku bieżącego roku. Dla porównania indeks nowojorskiej giełdy, na której tyle dobrego dzieje się w ostatnich tygodniach, S and P pięćset jest plus szesnaście procent w tym roku, także mamy, doczekaliśmy się wreszcie roku, kiedy polskie akcje są zdecydowanie lepsze od amerykańskich, mimo tego, że w ostatnich miesiącach może te amerykańskie troszkę lepiej wyglądają niż polskie, ale od początku roku jest cały czas plus większy przy polskich spółkach. Początek nowego tygodnia udany, chociaż ta dzisiejsza sesja raczej miała taki przebieg, że rynek otworzył się wyżej niż zamykał. W związku z tym no tutaj ktoś, kto chciałby powiedzieć, że szklanka jest do połowy pusta, pewnie znalazłby taki argument. No, na pewno nas cieszy to, że mamy sesję na zielono. Jesteśmy w okresie, który statystycznie z reguły dla inwestorów jest korzystny. Od listopada do maja, przynajmniej takie są statystyki historyczne, rynki akcji rosną, w tym również nasza warszawska giełda. Gorsze półrocze, czyli okres od listopada, od maja do listopada jest już za nami. W związku z tym jest szansa na kontynuację pozytywnych trendów, tendencji w najbliższych tygodniach. Z jedn-, z jednym zastrzeżeniem, od kwietnia nie mieliśmy większej korekty na rynkach akcji.
Panie dyrektorze?
Ja tak trochę wejdę w słowo do Sebastiana w tym sensie, że no właśnie nie mieliśmy korekty od, od, od maja, ten tak zwany efekt Halloween się rozpoczyna i mam wrażenie, że w tym roku, w dwudziestym piątym jest na opak, w tym sensie, że generalnie statystycznie dobry kwiecień był słaby, no bo mieliśmy tąpnięcie na S and P i rzeczywiście listopad statystycznie jest dobrym miesiącem. To być może dzisiejsza sesja trochę uprawdopodabnia, no ale pytanie, czy tego optymizmu na ten moment nie jest za dużo, zobaczymy. Ja się może odniosę do tego, że w tym tygodniu mamy Radę Polityki Pieniężnej. Po zeszłotygodniowym odczycie inflacji konsumenckiej no, rynek jest bardziej przekonany, że będzie kolejna obniżka stopy procentowej, no i pytanie, czy, czy to ma, czy nie ma znaczenia, jeżeli chodzi o sentyment do polskich banków. No i też bym z cieka- będę z ciekawością obserwował zachowanie, czy wpływ oceny przez amerykańskich inwestorów wyników i perspektyw spółek amerykańskich na, na, na S and P, na Nasdaq, bo ostatnio widać, że to no, częściowo, czy w niektórych przypadkach bardzo dobre wyniki są okazją do, czy są wykorzystywane do sprzedaży akcji.
Bardzo dziękuję panowie. Powiem panom jeszcze w zaufaniu oczywiście, że nasz stały widz Misiek napisał, kiedy tylko panów zobaczył, piękny skład analityczny. Także ja też tak uważam, że mamy dzisiaj piękny skład analityczny. Bardzo się ciesząc, że obu panów widzę. Przypomnę też naszym widzom, że na naszym top czacie jest ankieta listopad na rynkach akcji, czy w górę pójdą, czy neutralnie, czy w dół. No i na razie ponad połowa z państwa twierdzi, że do góry będą szły akcje. Ja rozumiem, że państwo piszą, mają na myśli głównie G P W. Jeszcze tylko jedna rzecz. Pan Misiek pisze do pana prezesa Sebastiana od razu pytanie o co pan poleca na ostatnie dwa miesiące roku. No ale panie prezesie, my chyba nie możemy. My chyba nie możemy na tak postawione pytanie odpowiedzieć, panie prezesie. Czy o jakichś smaczkach by pan coś widzowi powiedział?
No na pewno, tak jak Amerykanie mają w tej chwili branżę, branżę A I jako tą, na której koncentrują swoją uwagę, to jeżeli chodzi o trendy, tendencje biznesowe, patrząc na to, co dzieje się w polskiej gospodarce, w różnych sektorach, to muszę powiedzieć, że my też mamy jeden z sektorów, który przeżywa I to już od dłuższego czasu super hossę. Mam tu na myśli branżę, którą mam przyjemność reprezentować, czyli fundusze inwestycyjne. Pieniądze płyną bardzo wartkim strumieniem z banków w kierunku funduszy. Jest to tendencja, którą jeszcze w tej chwili wzmacnia proces obniżania stóp procentowych. W związku z tym no, może warto byłoby się przyjrzeć spółkom z naszego sektora. Niekoniecznie mogę tutaj polecać swoją firmę, czyli Quercusa, który jest plus siedemdziesiąt procent od początku roku do góry, ale są inne spółki, które wydaje się, że nie mają za sobą aż tak dużych wzrostów, a też reprezentują właśnie ten ciekawy sektor, który przeżywa wielki boom w Polsce, o czym się tak mocno nie mówi, bo i sektor nie jest jakiś duży, nie jest to sektor tak duży jak chociażby sektor bankowy, który przecież przez wielu inwestorów jest no, tutaj często grany w jedną lub w drugą stronę.
Panie dyrektorze, pan by do, dorzucił jakieś dwa, może trzy grosze do, do pana prezesa wypowiedzi?
To tutaj ma, mamy nową odsłonę jeden z dziesięciu i na siebie. Zgadzam się z Sebastianem, że rzeczywiście branża, branża asset managerów jest no, w dobrym momencie cyklu, w szczególności jeżeli ma ekspozycję na fundusze dłużne. A to ja bym dodał od siebie to, co akcentujemy w naszym kwartalniku, czyli spółki małe i średnie, akcentujemy Toję, na przykład akcentujemy kilka spółek z branży budowlanej, także Murapol jako jeden z najta-, najtańszych deweloper na przykład. No, pytanie, czy rynek będzie patrzył na wyniki za trzeci kwartał bardziej, czy bardziej będzie patrzył w perspektywy, czyli już oczami wyobraźni będzie widział wyniki za dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Też akcentujemy ciekawe, ciekawy moment, jeżeli chodzi o Mangatę. Także no, tych tematów jest ki-, ki-, trochę. Zachęcam do naszego kwartalnika. Wydaje się, że coraz częściej inwestorzy myślą o dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, jeżeli chodzi o budowanie stóp zwrotu w, w kolejnym roku.
No to, szanowni państwo, nasi widzowie powinni państwo moim zdaniem być usatysfakcjonowani, bo wyjątkowo dużo tych smaczków e, przy okazji e, tych, te, tego jednego pytania. Mm. Panowie, skoro jesteśmy przy WIG dwadzieścia, pokażmy ten WIG dwadzieścia, jeżeli mogę poprosić, bo już się mignął nam pojawił. Proszę zobaczyć, proszę przypomnieć sobie, jeżeli państwo wcześniej z nami nie byli, to proszę zobaczyć K G H M, Orlen na czerwono, Allegro, P G E, Pepco, A M Bank, C C C, Kruk, Orange i Santander dzisiaj na zielono. Jeden z naszych widzów o wdzięcznym niku King Bruce Lee zapytał dzisiaj na czacie, czy jest w tym indeksie jeszcze coś taniego. Mamy przygotowane dla Państwa, o proszę zobaczyć, takie dwie plansze przez naszego prezesa Kamila.
Jak sobie radziły poszczególne spółki, jeżeli chodzi o roczną stopę zwrotu? No i teraz chciałbym, żeby panowie powiedzieli, jest jeszcze coś taniego w tym WIG-u dwadzieścia wśród blue chipów? Za chwilę zobaczymy to poniżej tego, tej stopy zwrotu z samego indeksu WIG dwadzieścia, tą drugą planszę. No tak to wygląda tutaj. Po, poniżej jest trochę więcej tych spółek, no ale mam nadzieję, że Państwo to widzą. Pewnie Państwo mają problem na telefonach komórkowych, może warto sobie wtedy ten telefon tak do poziomu po, po postawić. Panie prezesie?
Tak, no ten, ten ranking jest bardzo dobry, bo on pokazuje, że w tym roku mamy jedną najjaśniejszą gwiazdę na warszawskiej giełdzie, czyli P K N, który bardzo słabo zachowywał się w roku ubiegłym, natomiast w tym roku kurs wzrósł o ponad sto procent. Nie, tutaj jest dziewięćdziesiąt procent, jakoś wydawało mi się, że było więcej. Od początku roku zaraz, zaraz to sprawdzimy. No, wydaje mi się, że od początku roku wzrost kursu P K N-u to jest sto dwadzieścia pięć procent, ale to może wynikać z różnego rodzaju liczenia tego wzrostu kursu, czy z uwzględnianiem dywidend, czy nie. Natomiast szukałbym pewnie wśród spółek, które są raczej na końcu tego zestawienia, bo są spółki, które w tym roku nie wzrosły w sposób istotny albo wręcz nawet straciły na wartości przy mocno rosnącym rynku. W związku z tym tam bym szukał tych, tych spółek i no, na przykład taka spółka jak Żabka, która no, ma jedyny mankament polegający na tym, że jest główny właściciel, który chciałby sprzedać prędzej czy później pakiet akcji, ale od strony wycenowej czy od strony pokazywanych wyników możemy tutaj zobaczyć wykres Żabki właśnie od kilku miesięcy. Widać, że no, warszawska giełda rosła, a kurs Żabki pozostawał w trendzie bocznym. Na pewno ona jest do rozważenia przez inwestorów. Jeżeli chodzi o inne spółki, to też raczej bym szukał tutaj w tym obszarze spółek, które nie rosły tak mocno. Jeżeli byśmy mogli tą planszę jeszcze raz pokazać inwestorom, o właśnie, czyli tutaj mamy na przykład taką spółkę jak Santander, bardzo ciekawy bank i tutaj podobna sytuacja jak z Żabką, czyli w perspektywie najbliższych kilku miesięcy prawdopodobnie czeka inwestorów sprzedaż pakietu akcji przez hiszpański Santander. Zakładamy, że to powinno nastąpić w styczniu przyszłego roku i być może, że będzie to okazja do kupienia akcji po bardzo dobrej cenie, bo jak widzimy, kurs Santandera rozwija się w tym roku no nie w taki spektakularny sposób jak wielu innych banków. Wycena jest bardzo przyzwoita i może być takie właśnie okno dobre zakupowe, tym bardziej, że w przyszłym roku i w latach kolejnych zakładałbym, od tej spółki będą bardzo wysokie dywidendy. Reasumując, szukałbym wśród spółek, które są raczej na, w dolnej części tego zestawienia i tam no, upatrywałbym powiedzmy firm, na których będzie można w perspektywie najbliższych powiedzmy sześciu miesięcy do maja zyskać więcej niż na głównym indeksie giełdowym.
Pan Misiek pyta znowu do pana prezesa, czy się panu prezesowi Żabka fundamentalnie podoba. No, no ale ja z, z tego, co przed chwilą słyszałem, rozumiem, że generalnie tak. Chyba tak dobrze zrozumiałem.
Tak, funda- fundamentalnie tak. No, zarówno Żabka, jak i Santander mają niestety tą taką przypadłość, że jest podaż akcji od głównych właścicieli. Gdyby nie ten czynnik, pewnie ich kursy byłyby wyżej.
Panie dyrektorze, a pańskie typy? Tutaj sporo pytań jest na naszym top czacie o no, C D Projekt i C C C. Czy to promocja?
Ja akurat mam może niepodobne, ale zbliżone podejście co mój przedmówca i z takich spółek, które, w przypadku których nie ma podaży akcji, a te widełki, to znaczy zachowanie spółki versus WIG dwadzieścia są spore, sporo, sporo rozwarte na niekorzyść spółek, to na przykład dalej widzę, czy podchodzę pozytywnie do L P P U. Minusem być może tej spółki w przypadku dwa tysiące dwudziestego piątego roku jest to, że w większości brokerów się ta spółka podoba, a póki co jest to nieodwzajemniona miłość czy też relacja, ale te, warto być cierpliwym, także tutaj wejście w, czy mocniejszy rozwój Sinsaya moim zdaniem jest to coś, co będzie budowało, wspierało wartość wyniki i wartość spółki. To także tutaj na tą spółkę bym zaakcentował, jeżeli chodzi o perspektywę najbliższych miesięcy. Jeżeli chodzi o C C C, to jest spółka, która, na którą mocno, czy w strategii była moim typem na dwudziesty czwarty rok, bardzo mocno zapracowała. No teraz pewne są słusznie czy nie wątpliwości, także tutaj na ten moment wstrzymałbym się, czy nie dałbym go tej spółki do typów na najbliższe miesiące, ale być może w, w koniec, w, w końcówce listopada, czy też w grudniu zmieniłbym zdanie. Na ten moment bardziej pozytywnie patrzę na L P P.
No i, i to się nazywa odpowiedź, szanowni państwo. Mówię do państwa przed komputerami i telewizorami, tym uczestnikom Top Chatu. Mam nadzieję, że się państwu podoba, podoba to, co panowie mówią, bo spełniają panów życzenia. Dwa słowa o bankach. Banki znowu rosną. Pytanie, czy to, czy to powrót tych zachodnich, zagranicznych, no może nie tylko, nie tylko zachodnich pieniędzy na G P W. Jedno z pytań, czy co z Velobank? Nigdy o tym banku chyba tak naprawdę nie mówiliśmy. Panie prezesie, może dwa słowa o Velobanku w kontekście banków?
No, bank niegiełdowy to tutaj chyba nie będziemy zbyt dużo mogli powiedzieć. Może kiedyś będzie, kiedyś jest szansa na to, aby stał się spółką giełdową. Natomiast jeżeli chodzi o kursy banków, to faktycznie mamy do czynienia z taką sytuacją, że niektóre z nich reagują w ostatnich tygodniach lepiej po przecenie spowodowanej zapowiedzią trzydziestoprocentowego podatku C I T w roku dwudziestym szóstym. Mamy na przykład w gronie takich banków, które zaskakują wręcz swoją mocą, mBank, kurs w okolicach tysiąca złotych, wzrost kursu w bieżącym roku o osiemdziesiąt pięć procent, ale na drugim biegunie, tak jak wcześniej pokazywaliśmy, mamy ten Santander, który no, czeka na decyzję Komisji Nadzoru Finansowego na to, aby austriacki Erste mógł odkupić od hiszpańskiego Santandera czterdzieści dziewięć procent i tutaj skala wzrostu w tym roku jest o wiele skromniejsza, dziewiętnaście procent. Te, ta poprawa notowań banków troszkę może właśnie wynikać stąd, że inwestorzy trochę już się przyzwyczaili, oswoili z my-, z myślą, że w przyszłym roku opodatkowanie banków będzie wyższe. Były obawy, że może jeszcze coś politycy na barki banków w przyszłym roku nałożą, ale na dzisiaj przynajmniej wygląda na to, że ten trzydziestoprocentowy C I T chyba będzie jedynym tutaj ciężarem, dużym ciężarem i na pewno powodującym spadek wyników banków w większości przypadków w roku dwudziestym szóstym, no ale jest to też wycenione przez to, co się wydarzyło wcześniej na notowaniach, kiedy ten pomysł był przez ministra finansów ogłaszany.
Panie dyrektorze, pan wspominał o Toi. Państwo lubią te toje, dlatego że teraz, przed świętami, kiedy zabawki będą potrzebne, czy w ogóle y, lubi pan toje?
Czy Toya to taka spółka, która sprzedaje zabawki dla dużych chłopców, czyli narzędzia. No, a każdy chłopak to, to jest...
No a to czy, czy, to nie, czy to nie wspaniały prezent?
To już każdy z panów musi sam sobie <laughs> odpowiedzieć, jakby dostał od żony zestaw narzędzi
Ja myślę, że to każda z pań musi odpowiedzieć na to pytanie.
samochodowych. Po pierwsze pokrywamy tę spółkę, po drugie pokrywamy ją ostatnio skutecznie, czy też spółka no, wyraźnie się zaczęła, weszła na radary inwestorów. No i szóstego listopada podaje wyniki za trzeci kwartał. My zakładamy, że one mogą być dobre czy bardzo dobre. Co ciekawe, spółka ostatnio opublikowała chyba po raz pierwszy w historii szacunki wyników, także tak widać też taki zmia- taką zmianę miękką, jeżeli chodzi o komunikację. Jakąś kwestią jest, powiedzmy, transparentność, czy też komunikowanie się z rynkiem, no ale podchodzi, podchodzimy pozytywnie do tej spółki. Ja jeszcze się szybko odniosę może do banków, w tym sensie, że no cena do zysku często osiem, osiem dziewięć to jest historycznie niska wycena. Cena do wartości księgowej no trochę wyższa, ale to może wynika właśnie z dynamicznego wzrostu wyników. Stopa dywidendy, dividend yield często siedem osiem, to jest dużo więcej, czy powyżej dziesięcioletnich obligacji. I to, co może zastanawiać, no to pytanie, jak inwestorzy będą reagowali na, z jednej strony na umocnienie dolara, który dolar amerykański jak się umacnia, jest jakimś wyzwaniem, jeżeli chodzi o zachowanie M S C I Poland, czy też E T F-a na, Pol-, na M S C I, czyli E P O L. No a z drugiej strony, no, jak rynek zareaguje na no, potencjalnie kolejną obniżkę z rzędu, jeżeli chodzi o stopy procentowe, czyli tutaj w najbliższą środę poznamy decyzję R P P. No ale ostatecznie, ponieważ zagranica ma, generuje blisko siedemdziesiąt procent obrotów akcjami, no to oni decydują o sentymencie, no a na dzisiejszej sesji Eurostoxx Banks zachował się przyzwoicie, czyli był na plusie, także to jest takie, powiedzmy, można powiedzieć, że ta, ta słabość polskich banków wynikająca z obaw o wyższy C I T już nie przeszkadza i to te, te nożyce się domykają, jeżeli chodzi o Eurostoxx. Także tak w najbliższym czasie, czy w środę <laughs> będziemy mieli w środę, czwartek odpowiedź, czy banki jeszcze mają siłę, czy, albo jak zareagują na potencjalnie negatywną informację. Także tak przy okazji o Toi powiedziałem kilka słów o bankach.
Panie prezesie, my bardzo rzadko mówimy o tych spółkach Trakcja, a, a Digital Network to w ogóle chyba nigdy nie mówiliśmy, a obiecałem to dzisiaj widzom. Trakcja rośnie na fali optymizmu sektora budowlanego, czy, czy, czy pańskim zdaniem tam jest coś jeszcze więcej? Oprócz tego, że solidne wyniki za, za trzy kwartały pokazali.
No, no, niewątpliwie tutaj Trakcja należy do grona spółek sektora, który jest mocno rozgrywany w tym roku przez inwestorów. W niektórych przypadkach te wzrosty kursów, tak jak w przypadku chociażby Polimexu, Torpolu, robią no, wrażenie na inwestorach. W przypadku Trakcji też można powiedzieć, że po kilku latach takiego trendu bocznego mamy wreszcie jakiś wyraźniejszy ruch, szczególnie w tych ostatnich dwóch miesiącach, bo kurs powiedzmy z poziomu dwa dwadzieścia pięć w tej chwili no już się dostał na, na, na nowy poziom ponad trzech złotych. Od początku roku wzrost kursu o sześćdziesiąt dwa procent, także no na pewno widać wzrost zainteresowania inwestorów spółką od dwóch miesięcy, co przekłada się zarówno na wzrost notowań, jak i na wolumen obrotu.
To jeszcze, panie dyrektorze, o Digital Network, system, segment zewnętrznej reklamy cyfrowej. Nigdy nie mieliśmy okazji o tej spółce rozmawiać, a dzisiaj rośnie i to przy sporych obrotach. Miał pan szansę zerknąć na tę spółkę?
Zerkałem na spółkę też, jeżeli dobrze kojarzę, to z dwa trzy miesiące temu była pewna podaż akcji, czy też transakcje pakietowe. One relatywnie szybko, że tak się wyrażę, zostały wchłonięte przez rynek. No i po, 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 tej, po tych transakcjach widać wyraźną poprawę notowań spółki. Także wydaje mi się, że no, jest szukanie w, w takich średnich, małych spółkach tematów, które być może pod koniec roku albo właśnie pod dwudziesty szósty rok mogą tutaj wpłynąć na, na stopy zwrotu, na, dadzą inwestorom zarobić i no pewnie te w, w takich spotkaniach, czy tu u Państwa na antenie coraz częściej są, są pytania o czy czasami zapomniane spółki. Być może to jest ciekawy trop, jeżeli chodzi o końcówkę tego roku, czy też właśnie przyszły rok.
No to, no to podejmiemy ten trop. Sebastian Buczek i Sobiesław Kozłowski. Misiek napisał, a mówiłem, że dobry skład, z dużych liter dobry skład, także dziękuję panu, panom bardzo. A King Bruce Lee, Bruce Lee, King Bruce Lee, bardzo dziękuję za kompleksową odpowiedź na swoje pytanie. A ja państwu dziękuję. Do zobaczenia.
Dziękujemy.
Do zobaczenia.